No hello, tutaj Purpose. Chciałem dzisiaj parę informacji wam przekazać odnośnie mojego kanału. Jeżeli to kogoś interesuje, niech słucha dalej, jeżeli nie, niech wyłączy. Zakończyłem serię Diablo 2. Oficjalnie również uważam za zakończoną serię Path of Exile, której nie będę kontynuował z kilku powodów. Po pierwsze, gra jest do nagrywania przynajmniej nużąca na dłuższą metę, a po drugie kompletnie nie ma na niej oglądalności. W przeciwieństwie do Diablo 2 po prostu nie uwielbiam tej gry aż tak bardzo, żeby ją nagrywać bez oglądalności, o której przed chwilą wspomniałem. W związku z tym, że zakończyłem te dwie serie, mam teraz więcej czasu, żeby skupić się na serii ze Skyrima, a no tam z powodów pewnych zmian w moim życiu prywatnym też będę miał więcej czasu, żeby nagrywać tą serię dalej z moją małżonką. Chciałbym też poprowadzić troszeczkę jeszcze, zanim zakończę serię Seven Days to Die. Myślę, że jeszcze z 2-3 odcinki. Też nie jest to tytuł, według mnie przynajmniej, który można by ciągnąć w nieskończoność, bo po prostu zrobi się nudny. Oczywiście będę dalej prowadził swoje serie z Minecrafta, czyli Purpose na krańcu świata i minigry, no i czasem, no albo nawet nie czasem, a częściej, coraz częściej pojawiające się survival gamesy. Jeżeli chcielibyście, w związku z zakończonymi dwoma seriami, powtarzam się, chcielibyście, żebym rozpoczął jakąś kolejną grę, to powiedzcie mi to w komentarzach. Ja bardzo chętnie coś nowego zacznę. Także dzięki serdeczne za wysłuchanie. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Pamiętajcie, że chodzi tylko i wyłącznie o dobrą zabawę. I trzymajcie się. Cześć.